Po pierwszych tygodniach urzędowania Karola Nawrockiego w Pałacu Prezydenckim już widać, kto ma ochotę odgrywać rolę pierwszy skrzypiec w jego otoczeniu. I nie jest to szef Kancelarii Prezydenckiej ani jego rzecznik, ale człowiek odpowiedzialny za kontakty międzynarodowe prezydenta, czyli Marcin Przydacz. I o nim będzie dzisiejsza opowieść. Zapraszam Państwa do wspólnego zaglądania za kulisy polityki, a aby to było możliwe, zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania mojego kanału. Marcin Przydacz. Ale chciałam zacząć od innego człowieka związanego z Pałacem Prezydenckim. Pewnie Państwo pamiętacie, że jeszcze niedawno był taki minister, który nazywał się Marcin Mastalerek i urzędował w kancelarii prezydenta Andrzeja Dudy. Otóż o nim dziennikarze, komentarze często mówili złośliwie czy też ironicznie wiceprezydent, bo rozpychał się łokciami. I wydaje się, że właśnie taką samą rolę w nowym gabinecie prezydenta Nawrockiego chce odegrać Marcin Przydacz. Bo to, co się wydarzyło najważniejszego w tych pierwszych tygodniach dotyczące prezydentury Karola Nawrockiego, to wizyta u Donalda Trumpa, to kontakty Nawrockiego z Białym Domem i to, co się wydarzyło po ataku dronów rosyjskich na Polskę i zwołana przez prezydenta Rada Bezpieczeństwa Narodowego. To były te najważniejsze kroki Karola Nawrockiego i w tych wszystkich wydarzeniach właśnie rolę pierwszych skrzypiec odgrywał Marcin Przydacz. Było go pełno, komentował bardzo czasami jadowicie, czasami jątrząco, a czasami w sposób kontrowersyjny, albo wszystko to razem naraz. Żeby zrozumieć, jakie są ambicje tego człowieka i gdzie sięgają, trzeba cofnąć się o kilka miesięcy w historii politycznej i przypomnieć sobie, jak to Jarosław Kaczyński uruchomił karuzelę kandydatów, które jego partia wzięła na celownik, aby ostatecznie wybrać tego, którego poprze w wyborach prezydenckich. I kiedy partia już zamówiła badania, kiedy ukroiła sobie takiego idealnego kandydata, pamiętamy, był to młody, znający języki, mający rodzinę, obyty w świecie, to wtedy szukała, kto do tego wykroju pasuje. I otóż jednym z tych pasujących okazał się na pewnym etapie poszukiwań Marcin Przydacz. No młody, niespełna 40-latek, rodzina, trójka dzieci, ale też tradycje rodzinne, ponieważ zanim wszedł do polityki, to założył firmę przetwórstwa warzyw, a właściwie chrzanu, był nazywany królem chrzanu. Ta firma istnieje do dzisiaj, większościowe udziały mają rodzice i o tym też opowiadałam Państwu w takim odcinku, który był zatytułowany Banda Czworga. Polecam powrót, jeśli ktoś z Państwa nie słuchał, ponieważ tam opowiadałam wtedy o całym składzie tych najważniejszych współpracowników Karola Nawrockiego. A dziś wracamy tylko do Marcina Przydacza. Otóż Marcin Przydacz pasował do tego ukrojonego w badaniach modelu prezydenta z Nowogrodzkiej i był jednym z tych, którzy byli przesłuchiwani przez taki tajny komitet, który został powołany u Jarosława Kaczyńskiego, a któremu przewodziła była marszałek Elżbieta Witek i były minister obrony Mariusz Błaszczak, oboje zaufani ludzie pana prezesa Kaczyńskiego. I podobno po jednym z takich przesłuchań miał Przydacz powiedzieć, że jeśli dostanie propozycję, to nie odmówi. No ale ostatecznie nie otrzymał tej propozycji. Propozycję otrzymał Karol Nawrocki, a Karol Nawrocki propozycję złożył Marcinowi Przydaczowi. Marcin Przydacz to polityk, który w Pałacu Prezydenckim porusza się jak ryba, ponieważ swoją karierę polityczną zaczął właśnie w nim, u Andrzeja Dudy niemal od początku i niemal od początku zajmował się polityką zagraniczną. To człowiek wykształcony na UJ-cie, a więc takiej uczelni, którą bardzo sobie ceni Jarosław Kaczyński. Zresztą Duda też jest z tej uczelni, też go stamtąd wyłowił swego czasu. Ludzie Ziobry go wyłowili. Ale to zostawmy. Natomiast no stamtąd też jest pan profesor Legutko, który był takim mentorem Jarosława Kaczyńskiego przez lata. Jest Marcin Przydacz prawnikiem, który odbył stypendia zagraniczne w Messynie, w Rzymie, w Kijowie, w Siennie. Zna w związku z tym włoski, zna angielski, ukraiński i rosyjski. I przez lata pracował dla prezydenta Dudy, potem ta praca okazała się trampoliną do rządu Mateusza Morawieckiego. Tam Skoczył do MSZ-u, był wiceministrem i na ostatniej prostej zarówno rządów PiS-u, jak i prezydentury Andrzeja Dudy wrócił do kancelarii jako ten zarządzający Biurem Spraw Międzynarodowych w kancelarii prezydenta Andrzeja Dudy, ale już grał na dwie nóżki, ponieważ generalnie ludzie Andrzeja Dudy nie byli mile widziani na Nowogrodzkiej, a jednak Przydacz wydreptał sobie ścieżki, bo wystartował w wyborach parlamentarnych z list PiS-u w 2023 roku i został posłem. Ale oczywiście w związku z nominacją potem po wyborach prezydenckich i przyjęciem funkcji szefa Biura Spraw Międzynarodowych Kancelarii Prezydenta zrzekł się mandatu poselskiego i pracuje teraz dla Karola Nawrockiego. I tak jak powiedziałam, od początku jest go pełno we wszystkich tych sprawach, które były najbardziej dla prezydentury Nawrockiego w tym początkowym okresie istotne. Pewnie Państwo sobie przypominacie taką historię z instrukcją dotyczącą wizyty Nawrockiego u Donalda Trumpa. To jest zwyczajowa procedura, kiedy MSZ przedstawia cele i priorytety wizyty zagranicznej, bo to MSZ i rząd odpowiada za politykę zagraniczną, a Marcin Przydacz skomentował, że prezydent ma swój rozum i nie będzie żadnych instrukcji słuchał. Ta notatka w ogóle wypłynęła, co się zdarzyło po raz pierwszy w historii trzeciej RP. To nie jest tajna rzecz, ale uzusem było, że takie rzeczy pozostają w dokumentach i w korespondencji urzędów, a nie wypływają do opinii publicznej. To się zdarzyło po raz pierwszy i tajemnicą Poliszynela jest to, że osobą, która na to pozwoliła, był Marcin Przydacz. Potem prezydent poleciał do Donalda Trumpa i znowu było ani me, ani b, ani kukuryku. MSZ czekało na notatkę z tej wizyty, w której kancelaria prezydenta przedstawiłaby, o czym prezydent rozmawiał, co ze sobą przywiózł, jaki był uzysk tej wizyty. I wtedy tylko komentował dosyć złośliwie znowu Marcin Przydacz, że nie ma pośpiechu, jeśli chodzi o przygotowywanie tej notatki. I było jeszcze jedno ścięcie, a mamy za sobą dopiero kilka tygodni tej prezydentury. To ścięcie dotyczyło słynnego szczytu w Waszyngtonie. I tutaj znowu trzeba przypomnieć, najpierw była Alaska, gdzie Trump spotkał się z Putinem, a potem kilka dni później było spotkanie w Waszyngtonie Trump-Zełenski. Na to spotkanie prezydent Ukrainy zabrał ze sobą europejskich przywódców i zabrakło tam przedstawiciela Polski. MSZ mówił, że jest przygotowany, czekał na jakiekolwiek instrukcje, jakiekolwiek kontakty ze strony Pałacu Prezydenckiego, który jednoznacznie zapowiedział, że przejmuje relacje Warszawa-Waszyngton i to Pałac Prezydencki i Karol Nawrocki będą odpowiadali za kontakty z Białym Domem, bo tylko oni je mają, a ani Donald Tusk, ani Radosław Sikorski nie są mile widzianymi gośćmi w Białym Domu. Minister Przydacz oskarżył MSZ o to, że nie przygotował tej wizyty i nie zgłosił swojego przedstawiciela na tym szczycie. Więc to wszystko zaczęło naprawdę już bardzo iskrzyć, aż doszło do takiego starcia bezpośredniego Przydacz-Sikorski, dosyć niemiłego, uszczypliwego, ponieważ minister Sikorski w końcu napisał w swoich mediach społecznościowych, że kiedy on był wiceministrem, to Marcin Przydacz miał jeszcze mleczaki, na co Marcin Przydacz odpowiedział mu, że Radosław Sikorski to już jest taki polityk starszego pokolenia i właściwie powinien się szykować do pisania pamiętników, a nie do bezczelnych zagrywek i do prób wysadzenia Donalda Tuska z siodła premiera. Więc te przytyki, wydaje się, nabierają mocy, rozkręcają się i można się zastanawiać, dlaczego tak się dzieje, czy to są tylko właśnie kwestie tarcia między dwoma pałacami i próby wyrąbywania sobie tej przestrzeni, jeśli chodzi o politykę zagraniczną. No tylko problem polega na tym, że kiedy trzeba było rzeczywiście być i zabierać głos, jak choćby na tym szczycie w Waszyngtonie z Zełenskim, to prezydent Nawrocki, jak można było słyszeć w kuluarach, po prostu nie był gotowy, kiedy jedzie do Waszyngtonu ścisnąć sobie dłoń i zrobić dobre foty i przyjąć za dobrą monetę każdą deklarację Donalda Trumpa, to jest okej, ale kiedy ma jechać w gronie innych poważnych graczy, a wtedy w tym szczycie brał udział i szef NATO, i szefowa Komisji Europejskiej, i kanclerz Niemiec, i prezydent Francji, no to wtedy już się wycofuje i wtedy nie widzi dla siebie miejsca. Więc pytanie, czy to jest tylko jakby kwestia właśnie tego wyrąbania sobie tej przestrzeni w polityce krajowej, która, znaczy takiego miejsca w polityce krajowej, odpowiedzialności za politykę międzynarodową, głównie za relacje z Waszyngtonem, czy to jest długodystansowa gra ministra Przydacza, bo nie jest też tajemnicą w kręgach politycznych, że jeśli PiS będzie szedł za ciosem i utrzyma tak dobre wyniki sondażowe, jakie ma w tej chwili. I w 2027 roku, kiedy przyjdą wybory parlamentarne, zawalczy o zwycięstwo i to zwycięstwo może być w zasięgu jego ręki, to wtedy minister Przydacz będzie walczył o fotel szefa MSZ-u, o fotel tego swojego największego rywala, czyli zajmowany dziś przez ministra Sikorskiego, notabene ministra, który pełni rolę szefa dyplomacji w trzeciej RP najdłużej ze wszystkich polskich ministrów spraw zagranicznych. Więc Przydacz szykuje się ewidentnie na fotel szefa MSZ-u po wygranej PiSu, a trzeba też dodać, że tak jak Karol Nawrocki szedł do prezydentury, nie kryjąc tego, że jego głównym celem i zadaniem będzie wysadzenie Donalda Tuska i zakończenie sprawowania rządów przez koalicję 15 października, tak takim osobistym wrogiem i celem Marcina Przydacza jest właśnie minister Radosław Sikorski. Czy to jest tylko takie political fiction i takie wishful thinking pana ministra Przydacza? Może niekoniecznie, dlatego że polityka pokazuje, że wygrywają długodystansowcy. Gwiazdy jednego sezonu, nawet jeśli ten sezon trwał 10 lat, jak w przypadku Andrzeja Dudy, ostatecznie gasną i znikają, a znamy wiele innych gwiazd, które miały wzlot w czasie jednych wyborów, a potem szybko gasły, szybko spadały, patrz pan poseł Kukiz. No, ale trzymając się ministra Przydacza, to jest polityk z tych, którzy potrafią grać długodystansowo, a tylko właśnie długodystansowcy, w odróżnieniu od tych gwiazd jednego sezonu, wspinają się w końcu na podium i ostatecznie rozdają karty. I myślę, że właśnie taką rolę widzi dla siebie Marcin Przydacz i aby osiągnąć swój cel, gra w taki, a nie w inny sposób u boku Karola Nawrockiego, kreując się być może na nieformalnego wiceprezydenta. Dziękuję Państwu za dzisiejszą uwagę i widzimy się jak zwykle wkrótce, a póki co zapraszam, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał.